Nie, nie twoja sprawa, gdzie jadę.
Esto.
Może jadę na działkę, może nie.
Idę to skamerować.
To jest moja sprawa. Ja ślubowałem wierność i uczciwość, a nie, że będę mówił, gdzie jadę.
Idę to skamerować. Będzie kurwa król internetu.
Może na... Ja jestem dorosłym mężczyzną i będę jeździł, gdzie chcę.
Idę skamerować z bliska.
Dorosłym facetem jestem. Tak pozmywałem naczynia.
Kurwa, tu jest droga, tu jest zakaz. Tu jest zjazd, bo mnie chuj spali.
Ale dlatego, że chciałem, nie dlatego, że się ciebie boję, larwo jedna.
O, tu, tu się kolega wybrał ze
Przepraszam bardzo.
Co?
sztychówką kurwa na grzyby.
Przepraszam bardzo. Jechała już siódemka?
No jechała już właśnie, panie.
Można?
Zawsze się spóźnia, a dzisiaj jechała i, i się harmonogram dnia zepsuł.
A, bo tu robił podejście. Kurwa mać.
Na M Z K Opole nigdy nie można liczyć.
S T.
Kurde, szkoda.
Kurwa.
No szkoda, szkoda, bo się spóźnię na prezentację.
Coś pięknego.
Na prezentację?
Tak, proszę pana, dostałem zaproszenie na prezentację ekskluzywnych garków ze styropianu i gumoleum.
Coś pięknego, kurwa. Nic dodać, nic ująć.
Proszę pana, przecież tylko pana naciągają na tych prezentacjach.
Kurwa mać.
A gdzie tam naciągają?
Jak tak nawet można zrobić?
Wszystko, co ja kupiłem, to mi się zawsze sprawdzało, wie pan? A pierwszy to był odkurzacz ssąco piorąco gotujący, wie pan?
S T, no. To jest kurwa kozaczenko.
On z tego, co znajdzie na dywanie, gotuje obiad. Głównie potrawy z regionu Roztocza.
Takich kurwa więcej w Polsce.
<laughs> Potem kupiłem na wątrobę taką prozdrowotną butelkę z azbestu od ojców Pio i Gnio.
Kurwa, o. Pięknie siadło elegancko już, kurwa.
I akurat na Gnio trafiłem bardziej.
Rozłóż se dywanik i do tego, do Allaha.
A potem to już poszło, proszę pana, wszystko kupuję.
Co kurwa? Będziesz...
A żona też taka zakupoholiczka?
Co?
O, żona jeszcze większa.
Tak, kurwa, calama, calama, kurwa.
Ja jadę po garki, a ona pojechała na prezentację tybetańskich skarpet odmładzających pięty.
Kurwa. Noże, kurwa. Co kur...
Skarpety odmładzające pięty.
Kurwa. Chuj.
Pięty, ale w nocy jej założę na łeb.
Jebany, kurwa.
<laughs>